Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Brookhaven i chowanego właśnie w tym mieście. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie, że widzowie tak prędko mnie nie znajdą. Dzisiaj jest sobota, a to oznacza, że jest was więcej w domu przed kompami, więc może być dla mnie to wielkie utrudnienie. Uwaga, uwaga, przechodzimy do gry, nie przedłużamy dalej, ale wy pamiętajcie, że jeśli film wam się spodoba, to zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Ładuje mi się giereczka i ja, słuchajcie, pierwsze co to wiem, za co się przebiorę. Mam plan przebrać się za dynię, no bo przecież idzie Halloween, więc słuchajcie, myślę, że to będzie idealne. Dlaczego ja się w dziwnym teraz miejscu takim zespałniłam, daleko gdzieś? I dlaczego w ogóle w tę stronę poszłam, a nie w inną? Bez sensu, widzowie. Muszę się skryć jakoś gdzieś tu. Dobra, pójdę gdzieś tu. O, tu jest drabina, dobra. Tak chciałam zrobić, słuchajcie, tak chciałam zrobić. Ale sobie może w sumie przystanę o jakoś tu i to będzie dobre miejsce do tego, żeby się zamienić właśnie w pumpkina. Jak pumpkin, okej, to będzie wszystko na głowę. <laughs> No dobra, dobra. A to? O cię kręcę! Ej, fajna ta jest dynia. Taka dosyć creepy. Aha, to na polik, no to nieźle. No dobra, ale wiecie co? Ja mogłabym jeszcze... To też jest chyba tylko na głowę, no nie? Dobra, słuchajcie. Wpiszmy tak, że jakoś taki kombinezon, garnitur, tego typu rzecz, pumpkin i może w ten sposób znajdziemy coś takiego większego, żeby się całym tutaj schować właśnie za pumpkina. Ale jak nie znajdziemy nic takiego, to się przebierzemy za tego takiego wielgaśnego pumpkina, strasznego, takiego podłużnego. Myślę, że to będzie też spoczko. Dobra, bo tutaj wiele widzę takich na głowę, ale spójrzcie na to. Nie no, dlaczego ja tego na siebie nie zakładam, tylko to się kładzie koło mnie, bez sensu. Dobra, musimy to wybrać, tak? Co? Co teraz się nie znajdujesz? Pumpkin, pyk, dobra, okej. No to co, chyba mi się wydaje, że słuchajcie, wybierzemy sobie tą podłużną taką dynię i jak gdzieś tam coś nam brakuje, to słuchajcie, jeszcze dodamy, żeby coś przysłonić. Ściągniemy z siebie rzeczy, które... O nie, o nie, o nie, o nie, prawie mnie zobaczyła. Prawie mnie zobaczyła. Widziałam karcie. Ależ się przeraziłam, słuchajcie. Masakra, ona już wie na bank, że to jest, słuchajcie, chowaniec na bank. Dobra, taki pumpkin ze mnie będzie. Takie będę miała ciuchy.
Tu są halloweenowe właśnie fajne rzeczy. Dobra, taki pumpkin, niech będzie pomarańczowy i jeszcze jakieś spodnie pomarańczowe, jakbym znalazła czy coś. Kurde, nie skarpetki białe. Dobra, takie. Oż ty kurde, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Znalazła mnie, widziała, że jestem pumpkinem, słuchajcie. Zobaczyła mnie chyba gdzieś z daleka. No cóż, tak jak mówiłam, jest sobota, więc bardzo ciężko jest to zrobić. Uciekłam gdzieś, słuchajcie, na razie w kąt i muszę zlokalizować farmę. Farma jest tam. Gdzie by się tu najpierw tepnąć, żeby jak najbliżej się tam znaleźć? Gold Ranch, no przecież Belka. Przecież Belka. Dobra, ja będę pumpkinem, słuchajcie. I myślę, że ustanę sobie tutaj. A co tam? Koło tego stracha. Lecę. Lecę, będę tutaj. O, będę koło niego. No tak naprawdę, słuchajcie, żeby mnie nie znaleźli, to mogę się w taki sposób schować. I nieważne, czym bym była, jestem bardzo dobrze schowana. Ale nie o to tutaj w tym chodzi. Muszę troszeczkę się pokazać, więc muszę stąd wyjść. Tylko zobaczmy, co oni piszą. Siemano, L, chowany jest Bella, omega, szukajcie Belli, Bella gdzie ty, Kitty Bella, rozdzielcie się, wszędzie jej szukajcie, dobra, ciekawe gdzie jest, pewnie, może szpital, poczekajcie, poczekajcie, tak, hej Bella, lub cmentarz, nie ma, aha, gdzie ty, halo Bella, dobra, czyli Karcia mogła nie ogarnąć, że to ja? Bynajmniej albo nie chce mi zepsuć zabawy i nie wydała, że jestem pumpkinem, albo faktycznie nie skumała, że to ja. Ja się jeszcze zmniejszę i dzięki temu będę mogła sobie schować moje giry. Moje giry. Zobaczcie, jestem takim pumpkinem przerażającym. No i dobra, no i pumpkin, słuchajcie, siedzi i czeka na farmie, tu gdzie jest moje miejsce. Ciekawe, kiedy mnie znajdą. Też mam już kolejny pomysł na kolejne chowanie, jak się przebiorę i myślę, że będę jakimś też produktem ze sklepu, bo wtedy bardzo fajnie to wyglądało i było to ciężkie do znalezienia. A trzecie to słuchajcie, no tak, to musi być w domku. Ale może to być też zarazem coś śmiesznego. Dlatego zobaczymy, co tam jeszcze będziemy mogli znaleźć, co by pasowało do domku. Szczerze Wam powiem, że duży problem mam z tymi rzeczami do domku takimi, bo już wiele ich zużyłam i ciężko w coś fajnego się takiego przebrać, więc możecie mi tutaj dawać znać w komentarzach, za jakie rzeczy pasujące do wyposażenia domu mogłam się przebrać. Słyszę kroki. Ej.
Kroki słyszałam. No zobaczcie, oni się w ogóle tutaj nie zapuszczają na farmę i to jest ten błąd ich. No ale to nic dziwnego, bo Brookhaven bardzo jest rozwinięte tam w centrum, więc tam mają bardzo dużo szukania. Zanim one tu przyjdą, to słuchajcie, będzie po Halloween. <laughs> I zastanie nas update świąteczny. Ha, ha, ha. Więc dobra, chyba trzeba im dać znać, co? Albo może po prostu zmienię swoje miejsce i pójdę pod jakiś domek kogoś tam. Gdzieś się tepnę, bo mówię wam, one mnie na farmie nie znajdą. Nie znajdą mnie na bank. Więc teraz się gdzieś przenieśmy do czyjegoś domku. Tylko gorzej, jak mnie ktoś wywali. Hehehe. Tu się pali chata. Tu jest jakiś Ronaldo. Dobra, tu jest tak trochę... Ej, ale fajne deski ma. To na pewno był kolejny props, którego ja nie zobaczyłam. Dobra, tepnę się, ale gorzej jak będzie ktoś tutaj na drodze. Ale muszę to zrobić, widzowie, bo tak to oni mnie nigdy nie znajdą. Go! N, N. Dobra. No jestem pumpkinem. Już ty kurde, słyszę rower. Obrócę się tylko. Chciałam schować nogi, ale dobra. Nogi, nogi. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Dobra, poczekajcie. Dobra, okej, stoję tak. Ej, no wyglądam jak jakaś ozdoba domu halloweenowego, co nie? Patrzcie. Dobra, gdzie one są? Halo? Where are you? Patrzcie, tam straż pożarna czerpie wodę z hydrantu i chyba będą tutaj gasić pożar. Miasto czy poza? <laughs> Teraz już miasto. <laughs> O, napisała. <laughs> Kurde, niech ten napis mi zniknie z... Uciekaj! Uciekaj! Dobra, już nic nie piszę. Zapomniałam, że to długo mi będzie wisieć nad głową. Jadą, jadą. Mogły zobaczyć. Mogły to zobaczyć. Kurde, jadą. Nie, tylko nie to. One tu jadą. Dobra, już nie jadą. No co one takie słabe? Ej, ten pumpkin mógłby być nawet właśnie takim wyposażeniem domu, jako taka ozdoba. Spoko to wygląda. No ale dobra, czekam. Czekam na nie. No widzowie, no 10 minut już minęło. Ile mam czekać na was? Co wy takie słabe jesteście? Omg, omg. Dobra, chyba im nie wydam, słuchajcie.
Chyba im nie wydam, gdzie jestem, kim jestem. Będą musiały obejrzeć film. To się wtedy dowiedzą. Napiszę czas minął XD, lecimy do kolejnej rundy. <laughs> Pyk! Napisane, a my lecimy dalej. Dobra widzowie, teraz jednak się przebierzemy za coś, co jest w domku, ponieważ przed chwileczką próbowałam się chować do sklepu i nawet stanąć tam dobrze nie zdążyłam, a już ktoś, słuchajcie, za mną pobiegł, więc nie mogę teraz lecieć gdzieś tam do jakiegoś sklepu, tylko muszę sobie zespałnić jakiś dom. Ale zanim też zespałnię sobie ten właściwy dom, to słuchajcie, najpierw muszę się przebrać za coś domowego, później zespałnię sobie ten dom. I teraz tak, co by tutaj? Może tu coś znajdę takiego jeszcze domowego, nadającego się, z czego jeszcze nie używałam, a mogłoby być. Zaraz to sprawdzimy, co by to mogło być. Tak ciężko troszkę mi się w takie rzeczy przebierać, ale to ściągniemy na przykład z siebie. Okej, mogę być czymś takim. I jeszcze się pomalować na taki. I teraz jeszcze make-up taki. I jeszcze coś na dole, jakieś ciuchy, żeby mieć ciemne buty. Właśnie, to jest dobry pomysł, widzowie. Tylko mam nadzieję, że oni mnie znajdą. Wakant 14 myślę, że będzie dobry, chociaż wzięłam już 13, ale dobra. Weźmy sobie to. Dobra, niech się spałni. Szybciej, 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 szybciej. Kurde, nie! No nie lubię tak grać, jak wy mi nic nie dacie zrobić sobie na spokojnie. Nie. No to nie, no kurczę, nie wiem jak to robić, słuchajcie. Ja nie powinnam być teraz, słuchajcie, w domku, tylko tak naprawdę na zewnątrz tego domku. Bo taka skrzynka na listy to jest, słuchajcie, rzeczą na zewnątrz nadającą się, a nie w środku domku. Ta już wlazła i muszę ją zbanować od razu, bo skoro mam zamknięty dom, to oznacza, że was tu jeszcze nie chcę. Już wcześniej to na odcinku mówiłam. Zbanowana. Każda, co podejdzie do mnie, to słuchajcie, banuję. Może uciekną stąd, jak się zorientują, że je banuję. Tutaj lepszej kryjówki nie będę miała, chociaż mogłabym tutaj sobie przystanąć. To myślę, że to jest spoko miejsce. Myślę też, że sobie tu pozasłaniam wszystko, a ciebie zbanuję. I najgorsze jest to, że okna przysłoniłam, ale tutaj szyby w drzwiach nie są nawet właśnie trochę ukryte i nie wiem, czy dobrze będzie, jak zmienię teraz swoje miejsce.
Mam ją, chyba wiem, gdzie ona jest. Zasłoniła rolety, gdzie to nie wchodźcie, otworzy drzwi. O właśnie, i Juliana dobrze mówi. Zbanowała mnie, szkoda. No właśnie, o to chodzi, że jakbyście dały mi się normalnie schować, to bym was nie banowała. Jedna tam osoba skumała, o co chodzi. I myślę, że teraz po prostu otworzę dom dla tych bardziej cierpliwych i ich wpuszczę. Juliana pisze, ona musi się przebrać. Julie, no może. Juliana, jak się przebierze, to nam otworzy. No właśnie. Otóż to słuchajcie. Więc uwaga, uwaga. Lepiej się teraz tutaj nie przebiorę i lepiej się też nie schowam, więc będę czymś takim. Otwieram chatę i odsuwam rolety. Dawajcie, dawajcie. Właśnie to jest najgorsze z chowaniem się w domku, bo wiecie, jak ja sobie go zespałnię i wy na przykład szukacie po domkach, to już widzicie, który jest mój dom. A zanim on też się zbuduje, to kilka sekund minie, wy się już zdążycie tepnąć i jest trochę mi ciężko chować się w domku, ale tak sobie na początku tego całego chowanego wymyśliłam, że będę się chować do domków, więc już nie będę, słuchajcie, tutaj kombinować, więc będziemy się też chować w domkach. Ale no nie ukrywam, jest to najcięższe chowanie dla mnie. Co prawda, mogłabym teraz za każdym razem, jak ktoś do mnie podejdzie, banować go, ale nie będę taka. Hello? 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 Kim jesteś? Hej. <laughs> Cześć! <laughs> No widzi mnie. Dobra, trudno. Byłam tym czymś, zobaczcie. Byłam taką skrzynką na listy, ale ta skrzynka powinna, słuchajcie, stać na zewnątrz domu, na przykład w tym miejscu. O tutaj. Tak powinna stać i myślę, że to byłoby spoko. Czy ja zdążę? Czy zdążę jakkolwiek uciec? Błagam. Jeśli one zobaczą, że lecę do grocery, to już jest pozamiatane, słuchajcie. To naprawdę jest już pozamiatane. Dobra, uwaga. Stoją tam w razie W na razie. I teraz tak. Ja ponownie muszę wpisać to. Dobra, słuchajcie, jestem jakimś takim dziwnym, płaskim jabłkiem. Dość dużym. I nie wiem, czy teraz zmienię swoje miejsce, bo oni już tu jeżdżą. Ale mogłabym. Poczekajcie. Lecę na półki tutaj. Dziś nie jest to dobra kryjówka. Jak ostatnio, niestety. Ale może jeszcze długo tutaj uda mi się postać. No, słuchajcie, wtedy się przebrałam za chipsy i one idealnie się w to wkomponowały. Teraz jestem jakimś dziwnym płaskim jabłkiem, więc trudno, słuchajcie, ale niech tak sobie będzie. One już jeżdżą i mnie szukają, więc w sumie mogę im powiedzieć, że już jestem gotowa jako tako. Uwaga, tylko błagam, niech to zniknie. Niech to zniknie, niech to zniknie, szybko niech to zniknie. Dobra, widziałam, że jest karcia na mapie, ale nie wiem, czy ktoś jeszcze, bo na czacie nie widziałam, żeby się tutaj udzielali. Ale ja w tym momencie mogę sobie też przebrać jakieś spodnie, o, na czerwone na przykład. Dobra, no i tak to, słuchajcie, wygląda. Zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. No, ciężkie dzisiaj granie, słuchajcie, raczej sobota to nie jest dobry moment na nagrywanie takich filmów. Jest turbo ciężko, wiecie, jest dużo osób na serwerze i 5 osób na przykład zrozumie, żeby dały mi chwilkę na schowanie się, ale 3 osoby nie zrozumieją i wiecie, no niestety ciężko, ciężko jest tak dotrzeć do wszystkich naraz, ale mam nadzieję, że mi się uda. Duchy zamykają lodówkę, słuchajcie. Mówię wam. A jakbym zgasiła światło, to czy będzie to podejrzane? Skoro wszędzie indziej są pozapalane światła, to myślę, że to może być podejrzane. Ale stoję sobie jak takie gigantyczne jabłko dziwaczne. Oki, szukam. Dobra, chyba jest tylko Karcia, słuchajcie, tutaj, więc ja nie wiem, czy ona zdoła sama no mnie tutaj znaleźć. Nie wiem, widzowie. Więc dobra. O nie, wjechała do sklepu. Zagląda do lodówy. No, <laughs> zobaczyła mnie. <laughs> Co? O co ci chodzi? Jestem zmutowane jabłko. <laughs> Jestem <laughs> zmutowane jabłko. <laughs> Mam cię? A gdzie tam? Nie mogę. <laughs> Jeszcze jakąś głupią minę by się tu przydało. O, może taką? Dobra. Nie mogę. Widać. Co widać? Nic nie widać. Tak ci się tylko wydaje. Jakąś głupkowatą minę, słuchajcie, by się tutaj przydało. O, taką. Siema! Hello! <laughs> Jestem zmutowane jabłko! Można cię kupić? Nie! Jestem bezcenna. <laughs> Oczy mam dobre, co nie? <laughs> Dobra, widzowie. No to co? To była trzecia już runda w dzisiejszym filmie, więc też ostatnia. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Pamiętajcie, że staram się dobić tutaj milion na kanale, więc widzowie dobijajcie, bo im szybciej zdobędę ten milion, no to będzie pioseneczka na moim kanale, więc widzowie, no wbijajcie ten milion. Bliska, bliska. Ja się z Wami żegnam i widzimy się jutro. Pa, pa!